Witam, witam fani. Chciałem wam tu pokazać, bo jedna fanka podarowała na fakturze dzisiaj. Było ustalone wszystko co i jak. Dostała kopra takie buciki na obcasach. Bardzo ładne. Widzicie? Coś takiego dostała od fanki. Plus do tego zrobiła z nami zdjęcie, pogadała. No to nie wiem, o co wam chodzi, że niby my fuja was robimy. <laughs> Śmieszne to jest ogólnie dla mnie. Ale to jest wasza broszka, nie moja. Taki ładny dostała prezent od fanki. A widzicie? To jest to. To trzeba mieć prawdziwych fanów, a nie ala fanów. Jebać ich na krótko, tych trolli. Ja pierdolę, trzeba być zjebem totalnym, żeby słuchać trolli. No nie, no ładne, bardzo mi się podobają. Kobrze też. Przymierzyła, podziękowała. Widzicie? Z nami można na poważnie porozmawiać, a nie fuja granie. Bęc, taka jest prawda.